Jak wejść na najwyższy szczyt Polski od słowackiej strony? Zaczynamy z płatnego parkingu Popradzkie Pleso. Idziemy niebieskim szlakiem aż do Popradzkiego Jeziora. Ruszamy leśnym szlakiem lekko w górę. Szlak wiedzie Mięguszowiecką Doliną. Przy Żabim Plesie kończy się kosodrzewina i zaczynają rozległe skalne gruzowiska. Dochodzimy do jedynego ubezpieczonego miejsca na trasie. Kilka drabinek i łańcuchów. Po przejściu tego krótkiego odcinka dochodzimy do charakterystycznej bramy i po chwili znajdziemy się w najwyżej położonym schronisku w Tatrach. Stąd ruszamy na przełęcz Waga, skąd rozpościerają się niesamowite widoki na Tatry Wysokie. Jest to dobry moment na założenie kasku, gdyż od teraz będziemy przemieszczać się po sypkim terenie, gdzie kamienie często są strącane przez osoby idące nad nami. Dochodzimy do najtrudniejszej, nieubezpieczonej części szlaku. Wspinaczka wymaga skupienia i użycia rąk. Po kilkunastu minutach jesteśmy na szczycie. Dokładny opis szlaku znajdziesz w filmie na naszym kanale na YouTube.